Cześć!
Cześć.
Dzisiaj w masywie Śnieżnika z parkingu pod Ostoją podążamy właśnie na Śnieżnik.
Na Śnieżnik.
Do zobaczenia. Dotarliśmy.
Jesteśmy w ciekawym miejscu.
Stąd wypływają strumienie, albo tu zaczynają się źródła do trzech mórz.
Do takiego Morza Północnego i Morza Czarnego.
W rzeczywistości wygląda lepiej niż na filmie. Namiborski Wierch. Dział trzech mórz: Morza Bałtyckiego, Czarnego i Północnego.
To jest wejście na Śnieżnik. Zerowa widoczność. Niestety. A to my. Marek, jesteś.
Prawdopodobnie jesteśmy wyżej.
Na pewno.
Ale nic nie widać. I tak powoli kończy się nasze dzisiejsze wyjście na Śnieżnik.
Śnieżnik zimą to nie taki pikuś. Dało nam w kość.
Oj tam, oj tam.